Halo, słucham.
Artur Baszczyński.
Halo. Słucham.
Witam, tutaj Artur Baszczyński z Radia Złote Przeboje.
Nie.
Tak.
Michalski.
Skąd?
Michalski jest.
Ale ja mówię.
Aha. I słucham.
Czy chciałby pan wygrać 100 złotych?
Nie chcę. Dziękuję.
Ale to dobra propozycja.
No to trudno, ale ja dziękuję.
Ale jeżeli odpowie pan na dwa pytania, będzie miał pan 2000 złotych.
Do widzenia. Dobrze, ale ja nie dziękuję.
Są to bardzo łatwe pytania.
No dobra. No słucham.
A więc tak. Pierwsze pytanie. W jakiej porze roku spadają liście? To łatwe pytanie. Myślę, że pan...
Jesień.
Tak, bardzo dobrze. Ma pan 100 złotych. Jeżeli zdecyduje się pan na drugie pytanie, dostanie pan 2000 złotych.
Słucham.
A więc drugie pytanie. Jak ma na imię Monika Brodka?
Nie wiem.